Witam podczas jubileuszu trzydziestolecia firmy Jott. Dzisiaj na tej scenie i nie tylko tutaj będzie się bardzo dużo rzeczy działo. Powitajcie gorącymi brawami panią Joannę i Leonarda Pierackich oraz brand managera Monikę Pieracką-Koch. I tak rozpocznijmy nasz dzisiejszy wieczór.
To dzisiejsze nasze spotkanie jest dla nas bardzo szczególne i bardzo ważne. Jesteśmy Wam wdzięczni za to, że pomagacie nam na co dzień swoją ciężką, sumienną pracą prowadzić naszą firmę do sukcesów i po- pomagać nam w jej rozwoju. Powodujecie to, że sta- staramy się przynajmniej być coraz lepszymi i coraz lepiej wykonywać to, czego się podjęliśmy.
Jesteśmy rodzinną firmą, która odważnie patrzy w przyszłość.
Na początku mieliśmy tylko cztery osoby, które prowadziły naszą, naszą taką jakby sprzedaż. Teraz współpracujemy z osiemset salonami.
Zaczynamy!
Nie każda firma może obchodzić taki piękny jubileusz jak my. Dla nas to ogromny zaszczyt mieć takich szefów i móc w takim dniu, w taką rocznicę być tu razem z wami.
Congratulations to Keune Poland, and we look forward to uh, working closely together with you for the rest of the future.
Życzę następnych trzydziestu lat, które będziemy mogli świętować.